O, jesteś już. A ja straciłem nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy.
Czuję się... Czuję się, jakbym kilka tygodni leżał pod stertą głazów.
Hmm, dokładnie tak było. Życie zawdzięczasz tylko i wyłącznie swemu magicznemu pancerzowi. Bałem się, że nie zdołam cię wydostać z ruin świątyni. Ale dość już o tym. Zająć się nowym niebezpieczeństwem grożącym tej okolicy. Gniew Beliara wzmógł się po upadku bariery i pokonaniu śniącego. Zapisano, że do tego świata przyzwany zostanie potężny artefakt. Bóg ciemności wysyła swe sługi z misją. Ta misja jest już rozpoczęta. Sługi Beliara bezczeszczą prastare chramy. Budzą się strażnicy tych chramów, a ich gniew wstrząśnie ziemią. Wszyscy potężni magowie wyspy wyczuwają ten gniew. Niektórzy z nich są gotowi stawić czoło temu nowemu zagrożeniu. Musisz się z nimi sprzymierzyć. Tylko w ten sposób zdołamy powstrzymać Beliara.
Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem. Został...
Wygnany z naszego świata. Przepędziłeś go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy. Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła. Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich istot ciemności. Potężne słowo magii, któremu nie mogły odmówić. Jego ostatni rozkaz brzmiał: przybywajcie! I przybyły wszystkie, nawet smoki.
Smoki!
Tak, nawet te potężne, prastare istoty. Wyczuwam ich obecność także tutaj. Smoki zebrały wokół siebie liczną armię służących im istot.
Gdzie jest teraz ta armia?
Zaległa obozem całkiem blisko stąd, w górniczej dolinie, niedaleko Khorinis. Teraz przygotowuje się do ostatecznego ataku. Zostało nam niewiele czasu.
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie nie poradzimy. W walce ze smokami może nam pomóc tylko moc Innosa. W pobliskim mieście Khorinis stacjonuje oddział paladynów. W ich posiadaniu znajduje się pewien potężny artefakt, dzięki któremu możemy pokonać paskudne gady. Nazywają go Okiem Innosa. Musisz koniecznie zdobyć to oko. Ostrzeż paladynów o smokach i za wszelką cenę przekonaj ich dowódcę, by nam pomógł. Gdy tylko z nim porozmawiasz, musisz odszukać artefakt Beliara. To odpowiednik oka Innosa. Nie wolno dopuścić, aby wpadł w ręce sług zła.
Czym dokładnie jest oko Innosa?
To magiczny amulet. Legenda głosi, że sam Innos wlał weń część swojej boskiej mocy. Dzięki niemu odzyskasz część dawnych sił i będziesz mógł stawić czoła smokom. Oko ma też inne tajemnicze właściwości, ale o nich opowiem ci, gdy już zdobędziesz amulet.
Wyruszę w drogę najszybciej, jak się da.
Świetnie. I jeszcze coś. Nie zdradź nikomu, że ze mną rozmawiałeś. A już w żadnym wypadku nie mów o tym żadnemu magowi. Odkąd obrałem własną ścieżkę, krąg ognia ma mnie za zmarłego. I niech tak pozostanie.
Witam wszystkich, ja jestem attepiGT, a to jest pierwszy odcinek Let's Playa z gry Gothic dwa Noc Kruka. Może coś powiem o tej grze. E, została ona stworzona w dwutysięcznym roku przez współpracę studiu, e, dwóch studiów, e, Piranha Bytes i jowood. E, gra została stworzona w Austrii, pierwotnie w języku niemieckim. Też e, polscy aktorzy bardzo się postarali, zrobili genialny dubbing do tej gry. Ogólnie w samą grę gram już od wielu lat. Można powiedzieć, że od samego dzieciństwa. No, mam z nią związanych wiele wspomnień. No, bardzo lubię tą grę, jakby nie patrzeć. Eee, nie wiem, ile tam się nagrało czasu tej rozmowy z Xardasem, e, ale coś czuję, że nie mam zbyt wiele czasu. Nie wiem, ten odcinek będzie miał około dziesięć minut, bo będę robił specjalnie do tego let's playa. Właściwie kiedyś już tam nagrywałem jakieś let's playe na YouTubie, ale na moim starym komputerze, który był strasznie dziadowski, wszystko się lagowało, cięło. Na przykład nagrywałem kiedyś Harry'ego Pottera przy piętnastu F P S-ach, to było w ogóle bez sensu. Mm. Więc nie muszę nic mówić. Tam na to, tamto konto zapomniałem pasów i stworzę do tego let's playa nowe konto. Jak, jedna, jak nagrywam pierwszy odcinek, to tego konta jeszcze tak naprawdę nie ma.
Ale już się przedstawiłem, nick mam wymyślony. Sprawdzałem, czy jest na YouTubie. Jest. A więc dobrze, te książki trzeba przeczytać, bo one dają dużo expa. To jest opłacalne. Potem tu ten exp się przyda. Mm, ogólnie jeszcze chciałbym powiedzieć, że ten let's play będzie nawiązywał w ogóle do wielu wątków pobocznych. Zrobię nim praktycznie w tym let's playu wszystkie możliwe questy. Znaczy bardzo się będę starał, żeby to zrobić, bo po prostu jeżeli ktoś na przykład nie będzie umiał jakiegoś questa zrobić, to zobaczy sobie tego let's playa i już będzie go umiał zrobić, więc myślę, że warto robić takie, takiego typu rzeczy. Nie będę tam już ścigał, o zrobię tego let's playa tam w piętnastu odcinkach, tego w pięciu, tego w dziesięciu, tylko po prostu zrobię go porządnie. A przewiduję, że nie wiem, sto odcinków wystarczy. Jeszcze się jeszcze ktoś może powiedzieć, oj, chyba to słyszeliście, nie wiem, od komputera. Yy, ogólnie może się ktoś zapytać, po co nagrywam let's play, skoro mi to nie wychodzi i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, po prostu lubię to robić. Muszę jakoś dać upust swojej twórczości. Nie wiem, może też dlatego, że mi się nudzi. Jeszcze ewentualnie będę czasami nagrywał, jak gram z kolegami w Minecrafta, w Lola. Chociaż LoLem to się zajmuje mój inny kolega. Nie będę mu wchodził w drogę. Jak ja sobie jeszcze kupię... Znaczy, bo ogólnie teraz gram na komputerze tak jakby mojej mamy. On w miarę ogarnia. Tam cztery giga ramu, Intel Core i pięć. Więc daję radę sobie jakoś pograć. Yy... Karta A T I Radeon H D, nie, nie pamiętam dokładnie modelu. Da się tam jakoś pograć, a jak sobie kupię swój komputer, to będę nagrywał też Call of Duty Modern Warfare trzy i różne fajne gierki. Też ogólnie, głównie moim zdaniem najbardziej powinno się nagrywać R P G, bo fajnie się je ogląda. Znaczy mi się przynajmniej fajnie ogląda, jak tam coś sobie przechodzi, przynajmniej w Call of Duty od punktu do punktu, to jest dość nudne. Tutaj za wieżą Xardasa jest taka bardzo fajna skrytka. Są tutaj dwa zwoje. W ogóle jest też szansa, że wy mnie praktycznie nie będziecie wcale słyszeć, bo dźwięk będzie za głośno. O nie wiem. Dźwięk będzie z gry za głośno, a mój dźwięk będzie za cicho. No nie wiem, zobaczę. Najwyżej, na wszelki wypadek przestawię sobie trochę bardziej mikrofon. Dobra, już praktycznie mam mikrofon w buzi. O, grzybek, grzybka nie możemy pominąć. Ogólnie też mogę nagrywać albo pomagać innym graczom, jeżeli nie, ja jeszcze tego, do tego nie doszedłem w let's playu. E, mogę pomóc komuś przejść jakiś fragment gry, na, nagrywając poradnik albo po prostu dając podpowiedź w komentarzu.
Ogólnie grę też będę zapisał na, zapisywał na kilku save'ach, gdybym po prostu jeden tracił. Czasami się tak zdarzyło, że po prostu wchodziłem do gry i save'a nie było. No więc będę sobie zapisywał od czasu do czasu na kilku save'ach. Dla zabezpieczenia. Rośliny lecznicze. Nagram rozmowę z Cavalornem i wykonam jego problem, z questa z nim. Yy, I myślę, że zakończę nagrywanie, tam pierwszy odcinek tak będzie wyglądał, żeby też nie był za długi. Potem, żebym go nie musiał w jakiś sposób dzielić, rozłączać, podzielać, wiecie, o co chodzi. Yy, jeszcze będą odcinki takim, z takim jakby expem. Po prostu będę wybijał wszystkie okoliczne stwory, ale to będzie w przyspieszonym tempie, żeby was nie zanudzić, więc tempo przyspieszone pięcio, czterokrotnie myślę.
Niczego tu nie znajdę.
Cztero, pięciokrotnie. Dobra, wilczek, już trudniejszy przeciwnik, ale jest na niego sposób. Jeżeli chce podejść, to po prostu bijemy go przytrzymając lewy przycisk myszy yy, i klikając D lub A. Ogólnie jeszcze możecie już pisać w komentarzach, kim mam zostać, bo kiedyś nawet udało mi się zostać strażnikiem miejskim w dwadzieścia minut gry. Teraz się tak nie będę śpieszył. Taki po prostu rekordzik chciałem sobie zrobić. Myślę, że strażnikiem miejskim sobie zagram, potem paladynem. Teraz już łatwo.
Jedna bestia mniej.
Bez żadnych kłopotów. Już też przeszedłem grę magiem, ale to już była masakra. Ciężko się naprawdę gra magiem. Tym bardziej, że y, poziom trudności w Nocy Kruka został dodatkowo podniesiony niż w zwykłej dwójce.
Nic tu nie ma.
Tutaj sobie zbierzemy sakiewki, dopiero zagadam do Cavalorna. Tutaj są skubane. Oczywiście przyjmę, przyjmuję bez żadnego problemu wszelką krytykę. Jeżeli macie jakieś sugestie do tego let's playa, proszę pisać w komentarzach. No i tak pewnie tych komentarzy będą dwa albo trzy, a subskrypcji jeszcze mniej.
Jakieś kłopoty?
Do diabła, nie wiem, gdzie się ukrywają.
Dobra, teraz się nie będę odzywał.
Zabijesz jednego, ale zaraz wracają. Chwila. Ja ciebie znam. To ty ciągle żebrałeś u mnie o strzały, jeszcze w Górniczej Dolinie.
Nazywasz się Cavalorn, tak?
A, nie zapomniałeś o mnie. Koniec końców obaj przeszliśmy przez tę przeklętą kolonię. Dokąd idziesz?
Do miasta.
<laughs> Ach, też do miasta. Miałbyś kłopoty ze strażą. Teraz, gdy aż roi się tu od bandytów, nie każdy może wejść do miasta. Kilka dni temu przechodził tędy jeden ze starych psioników z Górniczej Doliny. Mówił, że może wchodzić i wychodzić z Khorinis, kiedy tylko chce. Poszedł do doliny pod tą dużą wieżą. Gdzieś w okolicy wodospadu musi być przejście. Może powinieneś z nim porozmawiać?
Masz na sobie interesujący pancerz. Nie należysz już do cieni?
Cieni? Od upadku bariery już nie istnieją. Gdy tylko mogliśmy opuścić Górniczą Dolinę, nie było powodu, żeby tam dłużej zostawać. Teraz pracuję dla magów wody. Jestem członkiem wodnego k...
Co tu robisz?
Utknąłem. Gdyby nie ci przeklęci bandyci, w ogóle by mnie tu nie było.
O co chodzi z tymi bandytami?
Przespałeś cały ostatni tydzień?
Eee...
Mówię o tych szczurach z kolonii karnej. Rozleźli się po całej okolicy, łupią i mordują. Ech, cieszę się, że darowali mi życie. Nie uważałem i dostałem w czaszkę. Nie wiem, jak mam teraz odzyskać swoje rzeczy.
Zostałeś obrabowany przez bandytów?
Ta, ogłuszyli mnie i zostawili jako żarcie dla goblinów. To były piekielnie ważne rzeczy. List i cała moja gotówka. Muszę je odzyskać. Nie pójdę tam jednak bez wsparcia. Ta tchórzliwa hałastra bandytów.
Mogę ci pomóc z tymi bandytami?
Może, ale sądząc po twoim mizernym wyglądzie, mogę powiedzieć, że od tygodni nie miałeś w rękach prawdziwego miecza. No cóż, muszę chyba przyjąć twoją ofertę. Nie mam zbyt wiele czasu. Dobra, słuchaj. W dole tej ścieżki jest jedna z tych brudnych dziur, w których ukrywają się bandyci. To te łotry ukradły moje rzeczy. Daj znać, gdy będziesz gotów. Ruszymy za tymi szczurami. Dobra. Tylko a teraz czeka ich paskudna niespodzianka.
Ogólnie rzecz biorąc, to mi się wydaje, że już przekroczyłem limit czasu, więc być może będzie takie podzielenie na dwa odcinki, ale nie wiem. Jest taka jedna nieprawidłowość. Cavalorn bez żadnego problemu da sobie radę ze wszystkimi bandytami. No, na strzała go praktycznie złoży. No niech go trafi. Ech. Ja sobie przy, w tym czasie zmienię broń. Oj, nie wziąłem nożyka. A nie będę teraz po niego szedł, bo zaraz i tak znajdę lepszą. Albo pójdę, szybko się przejdę.
Mogę się założyć, że jeszcze będą walczyć, jak wrócę. Walczą jeszcze? Ja no wziąłem chyba ten nożyk. A, nie poprosiłem Cavalorna o lepsze wyposażenie. Dobra, położył go.
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku.
Najwyżej tam podzielę te odcinki na dwa i drugi się zacznie bez żadnego przywitania, ani nic niczego.
Biedaku, nawet zaopiekuję się twoją bronią.
Złota nie masz.
Chodź, Cavalorn, chodź. Ale może jest... Nie no, już dawno pominięto, o Jezu. Już jest piętnaście minut. Ja nie wiem, kiedy ja ten odcinek podzielę. A może uda mi się wrzucić w całości? Bo jest bodajże do piętnastu minut gry. Tak, chyba jest do piętnastu minut gry. A więc... Nie wiem, może w tym momencie podzielę.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Ojej, a ja nic nie robiłem. A czemu na mnie? Czemu ja? Czemu ja? A co ja ci zrobiłem, kolego?
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku.
Mają fajne itemy. Jak na nas.
Hej, ty!
Dobra, gadaj, gadaj, gadaj.
No to zacznij.
On tam mówi, dziękuję mi za przysługę. Sam by sobie nie dał rady, chociaż dałby sobie radę. Opowiem mu, że potrzebuje lepszego sprzętu.
Mogę ta
O, nóż na wilki i miksturki, fajnie. Elegancko. Opróżnię tą skrzynię i kończę ten odcinek. A więc żegnam was i zobaczymy się w następnym odcinku.